YouTuberzy w 2025. Kapek, czyli youtuber głównie od YouTube Shortu. Ogólnie Kapek jest jednym z największych shorciarzy, który na swoich shortach przedstawia różne głupie rzeczy, jak i te ciekawe. Do tego nagrał on trochę więcej filmów od Radka Haberko, z którym głównie kojarzą mi się polskie shorty. Jego niektóre filmy również są często dosyć ciekawe, ponieważ na przykład na jednym z nich zrobił sobie samemu ustawianą dramę. Sprawdzając jego kanał pod ten film, zauważyłem, że jego dwa ostatnie filmy dosyć mocno odbiegają od wyświetleń od pozostałych, choć że uważam, że są naprawdę mega fajne i strasznie zastanawia mnie fakt takiego spadku wyświetleń, ale życzę mu jak najlepiej.
Kapek to GOAT!
Radek Haberko, czyli najpopularniejsza osoba na shortach. Ogólnie Radek jest osobą, która wybija się dzięki shortom, jednak ich jakość jest naprawdę wysoka, a nawet uważam, że najwyższa w Polsce. Jest on znany z mega ciekawych shortów, które zyskują po miliony wyświetleń, a do tego dodał dwa zwykłe filmy na swój kanał, które również nie odstają od jakości. Nagrał on dwa ciekawe filmy, z czego w jednym z włamywaniem się do różnych miejsc, nawet jako nauczyciel do szkoły, a za to w drugim goniło go 50 stalkerów, co trochę przypomina mi Manhunty z Minecrafta. Ja sam poznałem Radka na jednych nagrywkach i w realu również jest mega pozytywnym gościem, z którym świetnie mi się gadało.
Nowy Friz!
Nowy MrBeast, czyli chodzi o nowy kanał MrBeasta. Ogólnie MrBeast stworzył kanał o nazwie More MrBeast Gaming, który w przeciągu 3 dni zyskał 100 tysięcy subskrypcji. Na tym kanale prawdopodobnie MrBeast będzie zamieszczał kompilację swoich filmów właśnie z gamingu, na co wskazuje pierwszy film, który w 3 dni wygenerował 5 milionów wyświetleń. Co ciekawe, to zyskał on dotychczas naprawdę małą ilość subskrypcji, jak na skalę MrBeasta, jednak nie reklamował on jeszcze do końca tego kanału i pewnie za niedługo będzie miał powyżej 1 miliona subów. Mnie tylko ciekawi, co powiedzą o tym polskie komentary, ponieważ dużo osób, na przykład mnie, krytykowało za wstawianie kompilacji, a nawet taka osoba jak MrBeast odpala sobie osobny kanał do tego, bo tak jak ja chcę więcej kasy na lepszy content, co pokazałem na swoich filmach IRL.
Ja czekam na film z urodzin Nieśmiesznego.
Kebab Friza, czyli chodzi o nową dramę związaną z kebabem Friza. Ogólnie Friz wraz z Przemkiem Pro postanowili otworzyć swojego własnego kebaba, który znajduje się w Krakowie. Nie zapowiadali go oni jakoś mocno, ponieważ przez 2 tygodnie zamierzali powoli zacząć promocję, by sprawdzić, jaki będzie ruch, jednak odwiedził ich dosyć szybko Książulo. Głównie Książulo skrytykował cenę kebaba, która naprawdę jest spora, choć sam kebab ponoć smakuje dobrze, a do tego Książulo otrzymał wiele więcej gram właśnie tego kebaba, przez co zaczęła się wielka drama faworyzacji influencerów. Friz do tego się odniósł, mówiąc, że musiała zajść jakaś pomyłka oraz zamierzają oni wrzucić z tego błędu jakiś film na YouTube'a, który bardziej to wszystko wyjaśni, ponieważ sprawdzili oni monitoring.
Ja to wolę być fit.
Książka MrBeasta, czyli chodzi o nową zapowiedzianą książkę MrBeasta. Ogólnie jest to informacja z około miesiąca, jednak jakoś ją ominąłem, ponieważ pojawiło się mało artykułów na ten temat. Ogólnie MrBeast podjął się współpracy wraz z Jamesem Pattersonem, gdzie napisali książkę, która jest inspirowana serialem Squid Game. Sama książka jeszcze nie wyszła, nie wiadomo, kiedy dokładnie wyjdzie, ponieważ negocjują oni o prawa autorskie do wydania tej książki. Jednak tytuł, jaki ma być z nieoficjalnych informacji, brzmi The Most Dangerous Game, czyli najbardziej niebezpieczna gra, która brzmi dosyć spoko. Ja sam jestem ciekaw, co Zamieści MrBeast w tej książce i raczej zastanowię się nad jej kupnem.
Książkę Mr. Beasta przed GTA 6.
Ptyś 2, czyli chodzi o nową piosenkę Ptysia. Ogólnie na kanale Wojan Games 3 dni temu została dodana nowa piosenka o nazwie Wojan i Ptyś Plecak, która jest stworzona, jak można się domyślać, dla osób młodszych. Głównie w całej piosence śpiewa Ptyś, jednak również pojawił się Wojan, a sama piosenka wyglądowo prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i jest to drugi hit Wojana. Pierwsza za to piosenka Wojana była wydana 2 miesiące temu o nazwie Dirta wylałem do kranu i osiągnęła aktualnie aż 3,2 miliona wyświetleń, co jest ogromną liczbą. Również na kanale Wojan Plus pojawiła się piosenka Plecak, jednak z inną prostszą animacją i co najważniejsze, to z napisami.
Plecak, zawsze na plecach mam go.
Powrót Vito, czyli chodzi o jego powrót na kanał z nową piosenką. Ogólnie wczorajszego dnia Vito dodał na swój kanał piosenkę miłosną, w której opowiada o Belli. Jest to jego powrót na jego kanał po dwuletniej przerwie, jednak prawie rok temu również wystąpił na kanale Belli w jej piosence. Wtedy ludzie spekulowali, że może to zapowiedź powrotu Vito na YouTube'a, jednak się mylili i po tej rocznej przerwie Vito zamieścił piosenkę. Według mnie mega fajnie, że Vito znów coś wrzucił dla swoich widzów. Mam nadzieję, że będzie zamierzał wrócić na YouTube'a, ponieważ może nie oglądałem jego kontentu, jednak pamiętam, jak oglądałem niektóre z jego filmów, gdy byłem o wiele młodszy i bardzo go wtedy polubiłem, tak jak i kiedyś w realu.
Vito szefem!
Kamuś wraca, czyli chodzi o prawdopodobny powrót całej ekipy kamerzysty. Ogólnie na TikToku założyli oni nowe konto o nazwie Powrót Składu, a na nim zamieścili już 4 TikToki. W momencie nagrywania tego filmu na tych TikTokach pokazali już wszystkie główne osoby ze starej ekipy, poza Kamusiem oraz Wiolą. Jednak na tym się nie kończy, ponieważ z TikToka na TikTok promują, że pokażą kolejną osobę, albo że właśnie będą wracać i spodziewam się, że do 3 TikToków pojawi się również Kamuś. Najbardziej zastanawia mnie jednak fakt masy pozytywnych komentarzy, w których zazwyczaj pojawia się wiadomość, że każdy tęsknił, albo że w końcu wracają, jakby wszyscy zapomnieli o starej dramie.
Ludzie po czasie zapominają.
Mikołaj R, czyli jeden z najbardziej hejtowanych tiktokerów. Ogólnie jest to osoba, która chciała robić content na podobie Łatwoganga, jednak mówiąc bardzo specyficznym głosem oraz podnosząc śmiesznie ręce do góry. Jego największą rozpoznawalność dały mu słowa "Łatwo Gang nie został jeszcze przez nas przebity", to ludzie przymemowali na TikToku i sam Mikołaj R teraz robi paręset tysięcy wyświetleń na TikToka, jednak dodając je dosyć rzadko. A na sam koniec przejdzie trasę rowerem, a lajki mają znaczenie. Jednak tego TikToka jeszcze nie wstawił, a co najśmieszniejsze, to Łatwo Gang go wybrał spośród 22 osób, do których przyjedzie, więc będzie mocne duo.
Nikt mnie nie irytuje jak on.
Wariacie, czyli nowa popularna postać na TikToku. Ogólnie wszystko wzięło się od konta o nazwie Ciekawe Ciekawostki 4, na którym zostały zamieszczane śmieszne filmiki. Content tego konta polega na tym, że mówi na początku wariacie, a potem podaje jakąś głupią bądź ciekawą ciekawostkę, jak na przykład co by się stało, gdybyśmy wrzucili fajerwerkę do kibla. O tym koncie aktualnie nagrywa bardzo dużo osób, jak nawet Prawo Marcina, który podaje jego ciekawostkę i mówi, abyśmy tego wariaty nie robili. Dla mnie najbardziej komiczne jest to, jeżeli obejrzycie na przykład z 5 jego TikToków i zawsze na początku jest to charakterystyczne, śmieszne słowo wariacie, które daje jeszcze lepszy klimat.
Wariacie, a czy wiedziałeś, że musisz mieć suba u Śmiesznego?
Kwerstin, czyli jeden z nowych polskich animatorów. Ogólnie kanał Kwerstina polega na opowiadaniu historii związanych z używkami, a w tym poruszaniu głównie tematu zioła. Sam Kwerstin założył kanał dosłownie w tym samym czasie, kiedy powstał Zabawny, choć że nawet go nie widziałem, bo nie zdążyłbym zrobić takiej jakości filmu w przeciągu 5 dni. Jego kanał jest oczywiście odzwierciedleniem kanału Ninja oraz wielu innych amerykańskich youtuberów, którzy wrzucają dosłownie te same filmy na różne kanały, bo jest to taki mini trend w Ameryce. Samego Kwerstina zdążyłem już poznać, jest spoko osobą, więc fajnie, że mu tak wyszło przy YouTubie i w sumie aktualnie jest jednym z największych animatorów, ponieważ jest bardzo mało youtuberów tego typu.
Szkoda, że masa animatorów odeszła.
Czajnik 3.0, czyli chodzi o daily na kanale Czajnika. Ogólnie Czajnik na swoim głównym kanale powiedział, że otwiera swój nowy kanał, a tak naprawdę przerabia kanał Ostrego, który odzyskał podczas jednego z odcinków na kanale Czajnika. Na tym kanale postanowił podjąć się z jednego z najcięższych wyzwań YouTube'owych, czyli publikację codziennych filmów z prawdziwego życia, co jest bardzo czasochłonne i bardzo wpływające na psychikę. Sam jestem ciekaw, czy Czajnik dotrwa cały rok daily, ponieważ przykładowo miał też Oj Wojtek robić daily, które podczas tego challenge'u odpuścił przez zbyt duże koszty filmu i jestem ciekaw, czy też będzie tak w przypadku Czajnika.
Za dużo już tych ekip YouTube'owych.
Wojan 2, czyli chodzi o drugi minecraftowy kanał Wojana. Ogólnie Wojan ostatnio założył nowy sekretny kanał na YouTubie o nazwie Wojan MC. Na samym początku zastanawiałem się, czemu zrobił taki ruch, ale od razu przypomniało mi się, że dokładnie w taki sposób nazywa się jego serwer w Minecraft i prawdopodobnie na tym kanale będą filmy tylko z serwera. Jednak po dodaniu pierwszego odcinka przestał dodawać filmy i zastanawiałem się, czemu zrobił taki ruch, ale pewnie po prostu czekał na monetyzację, bo 2 dni temu dodał kolejny film, który jakoś mocniej się nie wybił. Jednak jestem ciekaw, czy Wojan dalej będzie prowadził ten kanał. Według mnie fajny pomysł, aby oddzielić filmy z serwera i jeżeli kogoś on mocniej interesuje, to spoko rozwiązanie dla widza.
Wojan Team!
Przerobiony MrBeast, czyli chodzi o AI edity związane z nową wersją MrBeasta. Ogólnie na TikToku stał się trend, który polega na przerabianiu MrBeasta w jego przystojniejszą wersję. Sama jego nowa wersja wygląda o 1000 razy przystojniej od samego MrBeasta i nawet przez to masa dziewczyn zaczęła nagrywać TikToki, w których błaga, aby MrBeast zmienił się w taką wersję. Jego nowa wersja ma dłuższe kręcone włosy, więcej biżuterii, tatuaż na ręku oraz jest lekko szczuplejszy. Nie wiem do końca, skąd się wziął ten trend, jednak powstały tysiące takich editów z tą samą piosenką, która jeszcze bardziej pasuje do tego klimatu, a nową wersję nazwano Mr. Lean.
Błagam, chcę takiego chłopaka!